Siemanko, z tej strony Kłoczek, witam was w osiemnastym odcinku, co oznacza dwieście pięćdziesiąt coinów dla zwycięzcy. Możecie zgarnąć kolejne dwieście pięćdziesiąt coinów za to, że napiszecie komentarz pod tym odcinkiem. Za trzy odcinki będą losowane, do tego dorzucamy trzy buściki i dwieście pięćdziesiąt coinów dla tego, kto zarejestruje się z mojego reflinka na IgłaOTS. Losowa osoba dostanie dwieście pięćdziesiąt coinów na Realu. Mało tego, napisz swój nick z IgłaOTS, a pięć osób wygra aż dwieście pięćdziesiąt Tibia coinów właśnie na tym otsie. Startujemy już dzisiaj, godzina dziewiętnasta. Ja jeszcze wam daję intro, miłego oglądania. dwudziestego pierwszego marca o godzinie dziewiętnastej startuje mój ukochany tibijski serwerek Igła O T S. Na poprzedniej edycji zawzięcie grałem, a nawet byłem top dziewięć postacią, wbijając ponad tysiąc trzysetny poziom na moim paladynie. A konkurencji było sporo, bo ponad piętnaście tysięcy postaci było założonych edycję temu. Tym razem też wbijam, ale druidem. A przeżyjemy to razem dzięki serii z Igła O T S na kanale na YouTube. Na pewno przetestujemy najnowsze update'y tibijskie, takie jak Azilion Castle, Soul Pit, czy też gemy w Wheel of Destiny, ale również customowy content, który na Igle występuje. Administracja walczy z full up botami, więc na pewno to nie będzie O T S, na którym zaśmiecony jest resp botami. Przyjemniejsze ekspienie od Real Tibii, dużo dymów, już dwudziestego pierwszego marca na Igła O T S. Zarejestruj się z mojego reflinka, to ci może oszczędzę na respie. Po zakończonym Double X Evencie postanowiliśmy wyruszyć na Flimsy, gdzie nasz Knight oraz Paladyn nie posiadali charmów. Nie był to zły resp, Raf Exp pokazywał nam na naszych levelach prawie siedem K K, a my dobiliśmy nam wszystkim najniższe czerwone flimsiaki. Soulpity to areny, na których respią się określone potwory, których Soul Core'a dropniemy z Fiendisha. Po zrobieniu takiej areny z danego potwora dostajemy od dwóch do czterech procent więcej expa. Zależnie ile mamy zrobionych wszystkich arenek. Zbiliśmy ich kilka, ale nie jest to coś ciekawego. Chciałbym tylko podziękować dla widza za prezent w postaci Solkorka, którego również zrobiliśmy. Po Flimsy postanowiliśmy pójść na katakumby na Oramond, wbić destroyery oraz dobić Grim Reapery. Destroyery są również taskiem do Grizzly Adamsa, więc zawsze to jakieś punkciki w drodze po sto punktów. Na pierwszym kółku niestety coś się wydarzyło.
Ma, ma, ma kika, ma kika, ma jej.
O kurwa, ucham!
Uchnij go, uchnij go, uchaj, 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 uchaj.
Ucham, ucham!
Nie no, wyleczyli go.
Ej, Kitan, Titan, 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 Titan.
Ja pierdolę! <laughs> O kurwa!
Ej, zrób shota, zrób shota, zrób shota. Ale akcja ratunkowa.
Jezu, w ostatniej chwili go kurwa uchłem. Na szczęście druid przeżył, a finalnie w dwa dni wbiliśmy Destroyer do bestiary. Arbazilot, czyli nowy questowy boss, był kolejnym z naszych celów. I tak zrobiliśmy. W trakcie robienia questu było kilka ciekawych tasków, takich jak karmienie trolli, aby doszły na nor w pokoju, Czy też zbijanie dwudziestu pięciu charge simpów, tak aby nie doszły na środek do kotła, z którymi mieliśmy lekkie problemy przez ograniczony czas na wykonanie tego taska. Ale...
Dobra, i to mnie...
Ej, ale zajeb... O
Ej, koniec, koniec.
Wyjebał nas.
kurwa.
Ale właśnie od razu, właśnie żeby wygrać.
A bo wy innego bijecie.
No są od tego macie. A no.
Ale to git, są dwa, są dwa na przy sołów.
No.
Kolejnego teraz. Obity jest. Na yellowce.
Klu- Przy Cluelessie jeszcze, jeszcze jeden jest też.
No i... Oj, chuj.
Ja pier...
Dobra, jeszcze raz. A ja Supremów nie mam.
No i re, refilnij się.
Masz Supremy?
Dawać!
Dobra, ja, ja, ja szans, ja wyszedłem, żeby bić. Tutaj, pa, tu obok mnie jest. Pa, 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 pa. Mamy, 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 mamy!
Esa!
Mamy!
Jest!
Za pierwszym!
Brawo!
World record!
Dobra, ale powiedzieć wam coś? Nie damy rady bossa zrobić przed czternastą.
Czemu?
Czemu?
Ja muszę spierdalać.
Finalnie udało się i poszliśmy na Arbazilota. Do wyboru mamy jego dwie wersje, łatwą i trudną. Z łatwego może nam polecieć pierwszy addon do Fiend Slayer outfitu oraz bronię, a z trudnego uzbrojenie oraz drugi addon do Fiend Slayer outfitu. My za pierwszym razem, jako iż nie mieliśmy druida, bo musiał lecieć do pracy, wybraliśmy łatwego.
Wędkę, wędkę.
A czemu wędko? Co, co mam zrobić z tym?
Ej, spadł!
Bo ściągasz z niego... Padł!
Na nieszczęście naszego kompana z dobrania, który był knightem, poległ w walce, a my sami, nie wiedząc jak działa mechanika i sugerując się czatu, nie zdążyliśmy go zbić.
Musimy go wędkować, aż się nie odznaczy. Ej, no nie schodzi mu forma, zobacz.
Na następny dzień na szczęście przyszedł odwet i zbiliśmy go z łatwością. Nasz team miał niesmak, który pozostał po sfailowaniu kraterowego bossa, a więc postanowiliśmy powtórzyć próbę. Ponowne ładowanie się i czas wejść na bossa. Najwidoczniej coś się zmieniło i wiedzieliśmy, jak poprawić nasz damage, bo tym razem dużo żwawiej nam poszedł i udało nam się go pokonać.
Następnego dnia okazało się, że boosted potworem jest Crypt Warrior. Gerciu zapisał nas na resp i wyruszyliśmy na niego. pięć K K w expa to tyle, ile wbijaliśmy w piku, aczkolwiek przez bycie boosted potworem dawały dwa razy więcej expa, przez co realnie expa było dużo więcej. A do tego loot był ogromny, bo robiliśmy ponad trzy K K profitu na godzinę. Po niecałych dwóch godzinach wbiliśmy również bestiarkę. Następnym naszym bestiarkowym celem było wbicie Undead Dragon Seala na Fairwayu. Exp, który wykręcaliśmy w piku, pokazywał prawie pięć cztery K K rawa, do tego zabijaliśmy około pięćset undeadów co godzinę, co dawało nam jeden hunting task co godzinę. Finalnie na respie wbiliśmy charma na Undead Dragony, a tak prezentowała się reszta naszej bestiarki. Na naszym serwerze ukazał się Morshabal oraz Abominacja, dwa całkiem świeże world bossy, które pojawiają się co około pół roku. Do Morshabala serwerowo nie mieliśmy totalnie podjazdu, a do Abominacji były dwa podejścia, które skończyły się niepowodzeniem i kilkoma fragami ze strony Abominacji. Kolejnym boosted potworkiem, który ukazał się w naszej pięknej Tibii, był Burning Gladiator, przez co wskoczyliśmy w kanały Izawi. Tu exp również pokazywał w granicach pięć K K rawa. Siedzieliśmy tu lekko ponad dwie godziny i wbiliśmy tysiąc pięćset Burning Gladiatorów oraz prawie tysiąc Priestessów. Trzeciego mobka było najmniej, bo około czterysta pięćdziesiąt, więc go nawet nie sprawdzałem w bestiarce. Dobiję się je następnym razem. Po huncie wyskoczył komunikat o pile councie, co dla mnie oznaczało, że w końcu zdążę zdobyć sto punktów charmów z manbatów i nightfindów. I tak się stało. Po czym wyruszyliśmy na pierwsze podejście pod trudną wersję Arbazilota, a polega ona na tym, że nie zabijamy na początku zrespionego Plaguesmitha, który przy zbiciu pierwszy raz łatwej formy leczy go do całego zdrowia. I nie robiąc mechaniki na bossie, zbijamy go sobie drugi raz, przy czym ma więcej życia i więcej bije. Oprócz tego, że długo się go bije, nie jest to jakiś ciężki boss. Bezproblemowo go zbijamy i od teraz mamy dostęp do kuźni, gdzie po zbiciu dziesięciu ciężkich Arbazilotów będziemy mieli prawo wybrać jedną z broni, która idzie ulepszać właśnie w tym miejscu. Przez double ograniczyliśmy bicie bossów. Aktualnie lekko wracamy. Kupiłem dwa Elven Maile, żeby je sobie połączyć w pierwszy tier. Może się przydać na jakimś respie. Niestety z bossów nic nie leci. Dla naszego druida spadł itemek, drugi addon do Fiend Slayera. Kupiłem go od niego za sto siedemdziesiąt pięć T C.
dziewiętnastego marca po S S zaczyna się wymiana bezsensownych zdań, a atmosfera zaczyna dać o sobie znać. O godzinie jedenastej Paladyn daje znać, żeby szukać nowego łucznika do Team Hunta. Po czym po trzech godzinach i pięćdziesięciu pięciu minutach opuszcza grupę. Za dużo komentować mi się tu nie chce, już dawno czułem, że Paladyn nie pasował w tym Team Huncie. Prawdopodobnie wyszło to na dobre dla obu stron.